W niedzielny poranek MKS Lędziny zameldował się w Tychach, gdzie zagrał z tamtejszymi rezerwami GKS-u. Pierwsza groźna akcja, Kostrzewa nie dochodzi do piłki. Kryty na radar napastnik GKS-u Tychy decyduje się na strzał, który dobrze wyłapuje Gąsior. W natarciu MKS Lędziny rozrzucenie gry na lewą stronę. Podciągnięcie, przyjęcie, dośrodkowanie, tutaj jest Ingram. Ingram uderza, ale zablokowany. Jeszcze podaje do tyłu. Poprawka, bramkarz broni. Zbyt dużo miejsca ma znany z wyższych lig rozgrywkowych Jarka. Jarka mija obrońcę, strzela i napięty jak kusza Gąsior broni ten strzał. Trudno w to uwierzyć, bo upłynęło może jakieś 20 minut spotkania. Ale w rzeczywistości była to ostatnia dobra akcja GKS-u Tychy. Od tej pory dominował i przeważał na boisku już tylko MKS Lędziny. W tej akcji mogło dojść do bramki, jednak zbyt szybko podawał Ingram. Tu przelobowanie zarówno bramkarz, jak i bramka. Walecznie grali zawodnicy odpowiedzialni za defensywę. Co prawda Bednarek traci na chwilę piłkę, ale od razu ją odzyskuje. Po wygłówkowanej piłce ofensywnie zapędza się Skutela i uderza z daleka. Sprytnie rozegrany rzut wolny i strzał nad bramką. Niestraszni byli Roszakowi wysocy tyscy atakujący. Kolejny nasz stały fragment gry i znów brakuje skuteczności. Kiedy tylko tyscy piłkarze nazbyt angażowali się we własne ataki, mogli nadziewać się na naprawdę groźne kontry lędzinian. Brakowało jednak albo wykończenia, albo zdecydowania się na strzał.
No. Ej.
Oto kolejny przykład waleczności i błyskawicznego odzyskiwania straconych piłek.
Super.
Kąśliwy rzut wolny Śliwy.
Ja.
Z teoretycznie dogodnych szans Tychów powstawały groźne kontry. Tyszanie często nie nadążali, zatem też nie przebierali w środkach.
Mm. Uff,
Po tym faulu gola do szatni mógł zdobyć Sopelewski,
Ja.
ale jako że tego nie uskutecznił, piłkarze schodzili na przerwę z wynikiem bezbramkowym.